Czy tłuszcz naprawdę tuczy? Czy masło to twój wróg, a olej kokosowy to samo zło? A może to wszystko mit? Dziś rozwalamy najbardziej zakorzenione przekonania na temat tłuszczów i pokażę Ci, które z nich nie tylko nie szkodzą, ale wręcz leczą. Jeśli chcesz wiedzieć, które tłuszcze poprawiają pracę mózgu, wspierają serce, zmniejszają stany zapalne i dodają energii, ten odcinek jest dla Ciebie. A na końcu pokażę Ci dwa zdrowe i turboproste przepisy na tłuszczowe bomby energii. Zacznijmy od tego. Przez lata karmiono nas mitem, że tłuszcz to główna przyczyna otyłości, zawałów i chorób. Reklamy beztłuszczowych produktów zrobiły swoje. A prawda? Tłuszcz jest niezbędny. To nasze paliwo, budulec mózgu, błon komórkowych, hormonów. To nie tłuszcz, a przetworzone węglowodany i cukry są głównymi winowajcami epidemii chorób metabolicznych. Teraz sprawdźmy, które tłuszcze naprawdę nas naładują zdrowiem. Pierwszy awokado, kremowe złoto zdrowia awokado, to tłuszczowy superfood. Zawiera jednonienasycone kwasy tłuszczowe, omega-9, potas i witaminę E. Obniża poziom złego cholesterolu. Wspomaga układ nerwowy i koncentrację. Zwiększa przyswajalność witamin A, D, E i K, jak jeść. Pokrojone w sałatkach, zmiksowane na pastę, w smoothie lub jako kremowy dodatek do jajek. 2. Masło klarowane. Ghee. Ajurwedyjskie złoto. Masło klarowane ma wyższą temperaturę dymienia niż zwykłe masło, nie zawiera laktozy ani kazeiny. W ajurwedzie używane od wieków jako lek. Źródło kwasu masłowego. Wspiera jelita. Działa przeciwzapalnie, idealne do smażenia, nie utlenia się tak łatwo. Dodawaj łyżeczkę do gotowanych warzyw lub używaj jako tłuszcz bazowy do zup. Olej kokosowy, tropikalna bomba energetyczna. Choć przez lata demonizowany, dziś wraca do łask. I słusznie. Zawiera średniołańcuchowe kwasy tłuszczowe, MCT, które nasz organizm od razu przekształca w energię. Wspomaga odchudzanie, ma działanie antybakteryjne i antygrzybicze. Super do smażenia. Stabilny w wysokich temperaturach. Spróbuj go w kawie lub dodaj do owsianki, smoothie i domowych batoników. Omega 3. Morskie złoto dla mózgu i serca. Kwasy omega 3, EPA i DHA to jedne z najważniejszych tłuszczów w diecie. Znajdziesz je w tłustych rybach, łososiu, sardynkach, makreli, ale też w siemieniu lnianym czy orzechach włoskich. Redukują stany zapalne, obniżają ryzyko depresji, poprawiają pracę serca i funkcje poznawcze. Jedz ryby minimum 2 razy w tygodniu, a jeśli nie lubisz, sięgnij po suplementy omega 3 z certyfikatem czystości. Oliwa z oliwek extra virgin. Sekret długowieczności. Podstawa diety śródziemnomorskiej, uznanej za jedną z najzdrowszych na świecie. Pełna polifenoli i przeciwutleniaczy. Chroni serce.
Działa przeciwstarzeniowo. Reguluje poziom cukru we krwi. Stosuj na zimno, do sałatek, hummusu, past, warzyw gotowanych na parze. Żółtko jaj. Niedoceniana skarbnica zdrowia. Przez lata demonizowane. Dziś wraca do łask. To źródło choliny, kluczowej dla mózgu i metabolizmu tłuszczów. Bogate w witaminy A, D, E, K. Dobre źródło luteiny dla oczu. Naturalny balans tłuszczów i białka. Jedz całe jajka, nie tylko białka. Idealne na śniadanie w stylu keto. Orzechy i nasiona. Małe, ale potężne. Migdały, orzechy włoskie, pestki dyni, słonecznika, siemię lniane, chia. Sycą i stabilizują cukier. Wspierają układ nerwowy. Dostarczają błonnika i witamin z grupy B. Uważaj tylko na ilość. Garść dziennie wystarczy. Idealne jako przekąska, dodatek do owsianek, koktajli i sałatek. Dlaczego warto włączyć je do codziennej diety? Lepsza koncentracja. Twój mózg kocha tłuszcz. Dosłownie. Osoby jedzące zdrowe tłuszcze mają lepszą pamięć, koncentrację i mniejsze ryzyko depresji. Zdrowe hormony. Tłuszcz to budulec hormonów płciowych. Dieta beztłuszczowa równa się rozregulowane libido, tarczyca i nastroje. Szybsza regeneracja i mniej stanów zapalnych. Omega 3 i G dosłownie gaszą pożary w Twoim ciele. Jeśli często chorujesz albo czujesz się rozbity, to może być brak tłuszczu, a nie witaminy. Bonus. Przepisy na zdrowe tłuszczowe bomby. Kulki mocy z masłem orzechowym i olejem kokosowym. 3 łyżki masła orzechowego, 1 łyżka oleju kokosowego, 2 łyżki siemienia lnianego, daktyle i kakao. Zmiksuj, uformuj kulki, schłodź. Turbo energia na wynos. Sałatka mocy z awokado, jajkiem i oliwą. Awokado, jajko na twardo, pomidorki, oliwa, szczypta soli i pieprzu. Możesz dodać pestki dyni i rukole. Widzisz? Tłuszcz nie musi być wrogiem, wręcz przeciwnie. To źródło życia, energii i zdrowia, jeśli wybierzesz mądrze. Daj znać w komentarzu, który tłuszcz jest Twoim ulubionym. A może czegoś nowego dziś się dowiedziałeś? Jeśli chcesz więcej prostych wskazówek o tym, jak naturalnie się naładować, zostaw suba, daj łapkę i kliknij dzwoneczek. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Naturalnie Naładowani.